Cześć, tu ja i witajcie w moim trzynastym odcineczku. Jeszcze nie jestem dokładnie pewny, czy zakończymy ten, ten odcinek dzisiaj, bo ponieważ jest mówione, że tam na koniec odcinka, że takie nawet osiągnięcie jest, że z tamtego właśnie punktu trzydzieści minut trzeba się dostać, ale sam nawet nie wiem, czy uda mi się w trzydzieści minut dostać. Zresztą zobaczymy, jak to się potoczy.
Presence was moving ahead of me in the same direction I was going. A cold feeling settled itself in the pit of my stomach.
Jak się nie uda, to muszę jakoś to podzielić.
Was it home for Alice?
To może jakoś to zrobię. Zresztą zobaczymy. Na razie jeszcze czekajcie, może też postaram się, że tutaj trochę, jak on się tak szybko porusza, to nie będę może go zabijał, jak od czasu do czasu mu przeszkodzę. Bo się teleportuję. Dobra. Widzę już ciebie, nie musisz mi tutaj się ukrywać. Może po prostu jeszcze odpuścimy sobie kartki w tym odcinku, ponieważ chciałbym przejść.
The place was
Nie będę wam pokazywał tych kartek, bo chciałbym przejść, wam pokazać mniej więcej kampanię.
at least a decade, maybe a century.
A teraz odpuszczę te kartki, właśnie myślę. Oczywiście przedmioty. Dobra, ja sobie ją wezmę, albo nie, dobra. Nie będę brał, może przeszkodzę albo coś. Dobra, oczywiście. Wybaczcie za to, ale ja mam mało czasu i chciałbym przejść w kampanię. Dzisiaj tego też wam nie będę czytał. Po prostu sobie weźcie inny odcinek, jak nie będzie się wam chciało. Możecie sobie przeczytać na przykład, nie wiem. Ja wam nie będę tego teraz pokazywał, bo mam mało czasu, a to też zajmuje. I chciałbym tę kampanię, ten odcinek przejść, ten epizod w tym odcinku już zakończyć, ale mam nadzieję, że to będzie to. To pewnie będzie zamurowanie. Spróbujmy się przedostać. Wszystko jest ok, widzę. Nawet nie trzeba było walczyć. Nie będę z nimi walczył, tak, bo chciałem ten odcinek szybko skończyć, a naprawdę jest mało czasu i teraz jeszcze nie wiem, gdzie iść na dodatek. Poczekajcie, o tu chyba... Nie. Nie, dobrze, dobrze, dobrze myślę. Dobrze, okej. Tutaj trzeba. Wszystko jest. Dobra, tu mam parę. Jeśli, jeśli chcecie dostać osiągnięcie, to po prostu zniszczę to. Ja nie będę tego niszczył oczywiście, bo nie mam czasu zbyt. Ja już dostałem to osiągnięcie.
Dobra, teraz wiem klucze. Otwórz mi te drzwi. Wszystko jest ok. Teraz tu mamy lepszą strzelbę, może ją wezmę oczywiście. I mi nie oddychaj tutaj. Wymieniaj! Dobrze, jest ok. Idźmy. Nie wiem, czy się w ogóle uda zakończyć, ale jak się uda, to będzie dobrze. Na razie mam tu cztery minuty. Pójdźmy tam wyżej coraz. Okej. Znowu
The kidnapper had sent me a text. The message was full of spelling errors and insults. He was telling me to hurry up.
coś błędów ortograficznych, nie wiem, o co w tym chodzi, ale zobaczymy się zaraz pewnie. Przekonam się. Taki. Najwyżej zrobię cięcie, a was w takich ciekawszych momentach będę pokazywał, jak będzie coś nie tak. Wiecie, to już widzę, udało się. Dobra, już mi to nie obchodzą te ptaki. No raczej powinny obchodzić. Dobra, zrobię cięcie. Już przeszłem te, poczekajcie za kamerę. Już, teraz już przeszłem te ptaki. Trochę było, można powiedzieć, waliło się, ale dobrze wszystko wyglądało. Jakieś, nie wiem, kopalnie, czy to to jest jakaś kopalnia. Dobra, to mi teraz nie będę tego robił. Ja, może właśnie no, pracować, mam też dużo tych miejsc, ale chcę przejść właśnie w odcinku tym. Teraz gdzie my mamy iść? Źle znowu idę. No dobra. Sam nawet nie pamiętam tych lokalizacji dobrze jak przejść. Kurna mać, no. Już chyba dobrze szłem. Czekajcie, ja już sam nie pamiętam. Może zrobię cięcie, jak odnajdę te miejsce, to się spotkam z wami. W ogóle nie zobaczyłem tu takiego ukrytego przejścia, tylko na chama się pchałem. Teraz to zobaczyłem, to przejdę tutaj. Ale... Że żona coś tam się odzywa potajemnie. Nie wiem, o co w tym chodzi. Może gdzieś tu jest, czy co? Czy mu się to przypomina? Nie wiem, o co w tym chodzi. Tylko mam mało czasu właśnie. Dobra, nie będę pokazywał. Mówię, wybaczcie za te strony. No czasem też trzeba tak trochę szybciej zakończyć.
Chyba tu. Trzeba czekać, aż się rozwali. Kurna, znowu jakieś przeszkadzające mi tutaj głupie. Poczekajcie, zobaczcie, nie wiem, czasu ja będę jakieś te po prostu będę robił cięcia w takich momentach. Może zrobię cięcia, się gdzieś w jakimś ciekawym miejscu spotkamy, to się, bo ta takie kopalnie to widać, dobra. Już niedaleko widzę, że to takie są fajne te przejścia, ale musimy sobie uregulować, czyli to sobie uregulujemy. Czekaj, chyba tutaj teraz. Okej. Okay. Jak, jak na, jak ostatnio w pierwszym odcinku, tak podobnie. Teraz przejdziemy. No i ja chyba też znowu tu zrobię cięcie, bo już widzicie mniej więcej jak to wygląda. Będziemy musieli się tylko tak dostać w górę. No i zrobię cięcie znowu. No i jeszcze spotkamy na samej górze. Cześć. To, to, zaraz. Znowu was widzę z powrotem. Taka droga była trochę i szkoda by było czasu na to właśnie użyć. A teraz sobie tylko do przodu pójdźmy. I te Previous Me Alan Wake to chyba jak będą tak gadali, to też oczywiście wam trochę pokażę i pominę, bo to takie powtórki właśnie są. Nie będę właśnie wam pokazywał, chyba że będzie czas na to na przykład w innym odcinku, a chciałbym też wam trochę jak najszybciej to zakończyć, no. A tak to mniej więcej będzie wyglądało tutaj, nad, nad nią ma sensu wchodzić, tracić czasu nawet sennego. Teraz ja muszę iść. Tylko to mnie właśnie bawi. Się mnie interesuje, można powiedzieć, nie? Nie, bo ja na górę jakbym na darmo poszedł. Zobaczymy zaraz. Zresztą. Nie. No właśnie, muszę iść na dół. Okej. Dobra. Szkoda, że właśnie nie mogę sprawdzać, ile czasu nagrywam właśnie ten stoper. Jeszcze ptaki. Czekajcie, wezmę, włączę ten generator, może nawet nie wiem po co.
Oh, great. Another cable car. Just great.
Czekajcie. Mamy tutaj znowu jakiś ten. Ja może zrobię znowu cięcie, że jak już na końcu się spotkamy, to bądź to spotkam się z wami. Pokażę tą scenę, bo jest bardzo ciekawa właśnie tutaj. Jeszcze polecimy. Właśnie tu nie ma sceny, ale mamy wylądować, nawet wylądujemy niżej. Dobra, tu ja mogę powiedzieć wam, że wylądujemy niżej i znowu zrobię cięcie, aż na końcu się spotkamy. Będziemy lądować, to ja wam to pokażę. Jesteśmy tutaj, byliśmy na górze, a, a wylądujemy właśnie tutaj. Coś tam odetnie. Okej, już może. Wszystko okej. Idźmy sobie dalej. Może po prostu wybaczcie mi za takie jakieś część. Ale ja też chcę mieć trochę, żeby tu się coś znaleźć. Znowu. A może ja znowu zrobię cięcie i z wami się w ciekawszym miejscu spotkam. Wezmę to jeszcze i wam zrobię cięcie. A teraz znowu wezmę to taki domek. A teraz idźmy sobie tutaj. Kurna, naprawdę. Teraz to znowu zrobię cięcie. Żeby trochę... Żeby po prostu trochę bez cięć się obyć. Oj, no już niepotrzebnie tą rację straciłem. No i dupa. Nawet jak coś będzie, to wezmę właśnie rakietnicę, użyję i szybko zabiję. Tutaj raczej mi nikt nie przyjdzie. Dobra. Ja się skończę na końcu, to znowu się zaraz zrobię cięcie teraz. Pokażę. Jesteśmy tutaj. No i co tu takiego mamy? Musimy przyjść tutaj, wam pokażę mniej więcej jak to wygląda. I znowu zrobię cięcie. No bo po prostu chcę, wiecie, mam mało czasu i chcę jakoś zakończyć ten odcinek w miarę w tym jeszcze odcinku, nie ten epizod. Poczekajcie, muszę to kopnąć. Tutaj właśnie wejdę. No i, i tu będziemy musieli wejść, pokażę wam wnętrze może, bo po prostu wejdziemy tędy. Zrobię cięcie, jak już się tam spotkamy, to w środku. I teraz musimy się dostać tutaj. Ja nie wynikam tutaj, jak zaraz wejdziemy na górę, to oczywiście spadniemy. Ja tu będę raczej używał. Cześć, zaraz wam znowu porzucę. No już jesteśmy tutaj, gdzie powinniśmy być. A ja tutaj właśnie już znowu.
Okej. Czyli już sam się pogubiłem. Dobra, jak będzie cień, jak znajdę to, bo już nawet widzę. Teraz przeskoczę to. Jak będzie coś ciekawego, to wam pokażę. A już niedługo powinniśmy zobaczyć ten. Dobra, to było na, na razie. Zaraz przeskoczę, ale tu już właśnie zakończymy sobie ten odcinek już niebawem. Już nawet nie będę tej kartki podnosił.
Get there fast.
Ale wybaczcie za to i te cięcia takie międzychwilowe. Tak mniej więcej będziecie wiedzieli, jak to wygląda. Tutaj zaraz już mamy filmik, powinien się ukazać. No, chyba naszego porywacza spotyka coś nie tak, bo coś mu jest. Dobra. No już mamy filmik.
Rzeźbiara były dawno wady. Wasza zasługa. Mam nadzieję, że tego też nie.
Co jest? No normalnie. Jakiś ta zła. Przecież on był, no, no, no nie był, bo dobry, ale zawsze szkoda człowieka. No tam teraz porywacz został porwany, a my nie wiadomo gdzie lądujemy. No, jesteśmy w wodzie teraz. Zobaczymy, co się stanie w kolejnym odcinku. Dalej film. Nie wiem, ten odcinek będzie trwał, ale jak będzie coś zepsute, to będę musiał wszystko od nowa przechodzić. Po prostu to zrobię tak, że zakończę normalnie. No i mamy może Previous is Alan Wake, ale to jeszcze chyba... Nie, to już sobie zarobimy w kolejnym odcinku. Nawet jak włączę, to by było na tyle. I cześć. Do zobaczenia do kolejnego odcinka.